Zakończenie lata w Kolbudach na przystani żeglarskiej. Był to czas zarówno dla młodzieży szkolnej, jak i całych rodzin przybyłych z gminy i okolic.
Lato się kończy, humor dopisuje. Od rana właśnie tutaj od maluchów po seniorów trwały regaty, wręczaliśmy puchary. Za chwilę festiwal pieśni szantowych, potem jakiś kulinarny konkursik, głęboko trzymany jako niespodzianka. Potem kabaret NEONÓWKA ze słynnym skeczem Niebo, a na zakończenie wisienka na torciku zespół Golden Life do dwudziestej drugiej trzydzieści.
Sport to zdrowie i wiedzą o tym wszyscy. Pływanie, biegi, wspinaczka, piłka nożna, każdy ma swoją ulubioną dziedzinę.
Dzisiaj miałem przyjemność lecieć balonem, wrażenia niewiarygodne, ale tego sportu uprawiać nie będę. Woda jest mi bliższa, bo gdzieś tam i pływanie, i lekkie nurkowanie, to i owszem, ale pływanie tutaj chociażby po jeziorach czy po morzu do tej pory nie próbowałem, ale najpiękniejsze jest to, co dzisiaj też widziałem, że mnóstwo dzieciaków, młodych ludzi lgnie do tego sportu.
Projekt na zakup sprzętu wodnego wymagał wiele pracy i działań różnych instytucji.
Gmina Kolbudy pozyskała kilkaset tysięcy złotych z funduszy europejskich, za które zakupiliśmy sporą część sprzętu żeglarskiego. Żaglówki, rowery wodne, łódki, skuter ratunkowy i jeszcze inny dodatkowy sprzęt ratowniczy na nasze jeziora.
I nie chodzi o to, abyśmy wyłącznie korzystali z pieniędzy unijnych, bo w gminie Kolbudy odbywa się cała masa imprez finansowanych z budżetu gminy Kolbudy, w których bierze udział mnóstwo mieszkańców. Ale oczywiście, jeżeli możemy się wspomagać, to trzeba to robić.
Dobry humor przyciągnął wielu gości, którzy z niecierpliwością czekali na przybycie gwiazdy wieczoru, czyli kabaretu NEONÓWKA. Satyrycy już na wstępie zaskoczyli wesołą nutką o treści dotyczącej gminy. Bisowe brawa nie miały końca, a kabaret rozkręcał się z każdą minutą.
Drodzy Państwo, umówmy się, że reagujecie w trakcie występu, a nie jak zejdziemy. Bo my tu nie będziemy trzy godziny siedzieć, no. Także korzystajcie, ostatecznie wójt za to płaci, także jest, macie to wszystko gratis.
Sam wszystkiego nie wezmę, no jest podział obowiązków. Ktoś niesie, ktoś myśli, no. Ja mam wszystko, co potrzeba. Wziąłem G P S a i ubrania na dwa tygodnie. Na urlop.
Zaraz, zaraz. Chcesz mi powiedzieć, że w to się spakowałeś na dwa tygodnie?
No, zobacz, ile jeszcze luzu jest.
Zastrzyk humoru przydał się wszystkim. To dla wielu relaks i chwila oddechu po ciężkim tygodniu pracy, a dla uczniów mała chwila oderwania się od nauki.
Polecamy również zobaczyć piętnastolecie Kultury Kolbudzkiej, Szczesniak i Łobaszewska, a także Amerykański weekend w Kolbudach. Szukaj nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.